Jeśli jakiś kraj potrzebuje specjalnej ustawy o budowie strzelnic, to z całą pewnością jest to chory kraj. Jeśli my w naszym prawie diagnozujemy jakieś przeszkody, które pozwalają w normalnym, zwykłym trybie stawiać strzelnicę, to powinniśmy gruntownie zaorać to prawo, które takie trudności stwarza, a nie robić takie tylko wiercić dziury w tym bezsensownym płocie, który nas oddziela od inwestycji, których, których potrzebujemy. Z drugiej strony, jak już tak patrzeć na tę ustawę, dzięki tym szerokim tam wyjątkom, niedookreślonym pojęciom, jak in-, inwestycje kształtujące potrzeb-, postawy patriotyczne, to może w sumie i dobrze. A może dzięki temu ta dziura w tym płocie, którego nie chcemy, będzie, okaże się na tyle duża, że umożliwi nie tylko stawianie strzelnic, nie tylko uczelniom, ale być może nauczą się te luki wykorzystywać też inni inwestorzy i z tego powodu nie będziemy protestować przeciwko tej ustawie.